I dzieciaczki zapraszam do świętej Barbary, patronki górników. Powolutku, dzieci. Dzieci idą do przodu, do świętej Barbary tam.
Tarcze szkolne. Takie w szkole kiedyś się nosiło takie tarcze, wiesz?
Strop dorośli i spadły te ogromne skały na spąg. Gdyby tu gwarek pracował, to by go przysypało. Ale gwarek, patrzcie, nie ma prądu, nie ma urządzeń, stawia drewniane stemple. Kiedy ciśnie górotwór, te stemple się wyginają, pękają i wy z głośnika słyszycie trzaski. Te stękanie, o, gwarek w pewnym momencie słyszy, jak już głośno, to wie, że za chwilę może się wszystko zawalić. I państwo słyszą efekt zawału, ale gwarka tu już nie ma. Jak się uspokoiło, wraca, podbija nowe stemple, fedruje dalej. Dzieci słuchają teraz.
To mnie niepokoi. Jestem światłem gdzieś w chodniku, czasem wiatrem gdzieś w tunelu. Bywa, że niepozorną myszą i spracowanym gwarkiem. Jestem panem tych podziemi. Zwą mnie Skarbnik. Strzegę bogactw tu zaklętych w ścianach, stropach i chodnikach. Jeśli zechcę, to mnie ujrzysz. Gdy nie zechcę, będę znikał. Jestem wszędzie. Widzę wszystko. Szczerą pracę bardzo cenię. Obserwuję wszystkich ludzi, którzy zeszli tu pod ziemię. Chcesz w tej skale wydrzeć kruszec. Bez mej zgody się nie uda. Jestem królem tej krainy. Jam jest Skarbnik.
Kochani, to był dobry duszek skarbnik albo skarbek, jak mówią w rybnickim okręgu. Stąd dorośli kojarzą kabaret Młodych Panów. Oni tam dużo ô grubie mają po ślōnsku, fajnŏ gwara. Półeczka skalna i popatrzcie pod półeczką, widzicie? Grubość prawie 30 centymetrów. Jedne z grubszych pokładów, bo zazwyczaj to było kilkanaście centymetrów, to już była grube złoże. I niestety występuje to jak grzyb w lesie, czyli nie jest ciągły jak węgiel, że nawet dzisiaj nie szłoby kombajna górniczego, to by było bez sensu. No na pewno jakiś tam młot pneumatyczny by się gwarkowi przydał. Dobra, gasimy światełko, idziemy dalej, a przed nami chodnik niski.
Jeździmy. Dziadek już się schyla, żeby wszystkie straty z niego nie wyszły. Ale ci kopacze, górnicy, gwarki, oni
Jak kręgosłup? A pilnujesz kasku, co?
Zobacz, Marcel, jak jest niziutko, wiesz?
<laughs> Marcel ma luksus.
Musisz tam przykręcić tak.
Tak.
Bo mi się nie zaświeciło, co jest grane. Kochani, pójdziemy do końca. Ja potem polecę sam, bo ta wilgotność robi swoje z naszą instalacją. Chodźcie, bo ja muszę zaświecić z drugiej strony, dobrze? Jak się zaświeci ta lampka, tam za chwilę pokażę, to pójdziecie do mnie, okej?
Dobrze.
Dobrze, że nam światło zapalili.
Chodźcie, chodźcie jeszcze. Widzisz? Bo jest ciemno, tak? Jak się ta lampka zaświeci, tu też będzie światło i pójdziecie do mnie. Ja tam będę czekał.
Dobrze.
Marcel, podejdź się do taty.
O, widzę, coś mi się tu błyszczy.
Co?
No tutaj, patrz.
Zrobisz moi? Zrobisz moi?
No.
Kur.
I pięknie podprowadzimy grupę. Zatrzymamy się tam przy murze, dobra?
Ale tutaj jest
Gdzie pan ma kask?
Nie miałem.
No to niedobrze.
Szymon, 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 Szymon. Szymon, chodź tu. Weźmiesz go? Nic ci też chciała prowadzić. Powolutku, nie przewróćcie się. Nadia, nie biegnijcie. Powoli w biurko.
A u ciebie będziemy malować górników? Pod ziemią?
No jasne, że będziecie malować.
No w końcu wiemy, jak wygląda pod ziemią, tylko się trochę boję. Co jest?
Bo się przewrócicie, dziewczynki.
Ja się boję.
Nie szarpcie się.
Którym teraz szliśmy 200 lat temu. Proszę, dorośli, jeszcze raz obrócić się tylko i zobaczcie, jak szliśmy tym chodnikiem wysokim, nie spotkaliśmy po drodze ani jednego stempla, ani jednego elementu zabezpieczającego. Bo jak mówiłem, 20 lat przygotowanie trasy, to były lata 56-76. Przebadano i stwierdzono krótko, na tej głębokości ta skała wapienna, słaba skała dolomit, dawała bezpieczeństwo. 200 lat temu. W przerwie mamy tu różne stacje telewizyjne, kręcą. Dzisiaj rano w TVN-ie pokazywali na sztolni, jak morsy wchodzili właśnie.
Marcel?
Płyniemy, nie dotykamy.
Kochani, wierzyć, że ludzie to byli w stanie wytrzymać. Ale kiedyś mi tu taka babcia powiedziała: „Panie, ludzie Auschwitz przetrzymali, to czemu nie mieli przetrzymać takich warunków?” Także, kochani, człowiek jest w stanie wszystko wytrzymać. A my powolutku płyniemy chodnikiem, który, uwaga, ma 191 lat. Ukończono go w roku 1824. Jako dowód będziecie mieć pamiątkową tablicę drewnianą, na której jakiś gwarek, nieznany nam oczywiście, wyrył odręcznie rok 1824. I teraz ważna rzecz, patrzcie na mnie. To gwarkowie wynaleźli technikę na zbicie. Patrzcie, jedna rączka, jedna ekipa. Idą od Szczęść Boże, żeśmy byli. A drudzy idą od żmii. I kopią ku sobie, kopią i się spotykają, czyli zbijają ostatnią warstwę skały. Stąd technika na zbicie, po niemiecku Durchschlag. Nie mylić z naczyniem kuchennym, co mocie na makaron, kluski, nudle, co kto do rosołu wciepuje. Więc, kochani, to spotkanie, ten durszlag nastąpiło w miejscu, gdzie ten gwarek wmurował tą tablicę za niespełna 20 metrów. Szykować aparaty, komórki, kto chce zrobić zdjęcie. A nad głowami widzicie nasze stalaktyty, nacieki wapienne, trochę sztuczne, bo państwo dorośli widzicie tu betonową plombę, prawda? A do betonu daje się między innymi wapno budowlane. I właśnie nasze stalaktyty rosną bardzo szybko, bo szybko sublimuje te wapno z tej zaprawy. A w naturze, w jaskiniach musi sublimować z tych wapiennych skał i trwa to dużo, dużo dłużej. Za to kto był w jaskiniach w Tatrach, zwłaszcza po słowackiej stronie, to widział przepiękne formy, kształty tych nacieków, zarówno stalaktytów, czy stalagmitów, czy stalagnatów.
Proszę?
I teraz, kochani, legenda mówi, że dobremu turyście to zdjęcie wychodzi tej tablicy, złemu nie. A powód jest prosty. Te komórki wasze, aparaty cyfrowe udają, że myślą, się ustawiają. My jesteśmy w ruchu i nie każdemu to zdjęcie wychodzi. Uwaga, tu mamy tą tablicę, nie przegapić. Lewa strona, wysokość waszej głowy. I kolega widzi tu 1824.
Co, trafiłeś?
Wyszło?
Się zobaczy.
Się zobaczy.
A tacie się udało?
Widziałeś? Zobacz.
Udało się, udało się.
Nie udało ci się?
No udało się.
Kochani, czy ktoś z Państwa był kiedyś w sztolni Czarnego Pstrąga?
Tak.
Więc ci, co byli, wiedzą, ci, co nie, to słuchają. Tam się tylko płynie, dlatego po naszej wycieczce powinniście prędzej czy później ją zaliczyć. Bo być tylko w sztolni to jest nic. Tam się mało rzeczy dowie, bo to jest jako atrakcja przepływ, najdłuższy w Europie. Podziemny oczywiście. Ale tam są mniejsze łódki, to raz. Nie ma maszyny, co ciągnie. I dlatego ja tam nie pracuję, bo mimo że jestem ubrany, ale widać, że jest dosyć cienki, prawda? A tam nie dość, że trzeba turysty pobajerować, to jeszcze trzeba go pociść, przepraszam, łódki pociść. Także po jednej wycieczce już bym nie miał sił, żeby co innego pociść, także jestem tu. I teraz patrzcie, co się dzieje, jak przewodnik tymi swoimi rękami odpycha te łodzie o skały. To nóżkami, tymi łódkami tak porządnie huśtŏ, że małe dzieci mają mokro w kroku, oczywiście ze strachu. Ale jest to fajna atrakcja i jeszcze raz mówię, jak ktoś za daleko nie mieszka, to przyjechać tu w maju, kiedy pięknie kwitną rododendrony i wiele innych ciekawych krzewów, a w Parku Repeckim, gdzie był ten zamek, a dziś ten szpital rehabilitacyjny, mamy mnóstwo pomników przyrody, starych drzew, uwaga, sprowadzonych z Kanady i Stanów, bo Donesmarkowie mieli bzika na temat nowego kontynentu. Dlatego mamy sosny, świerki kanadyjskie, które w innych miejscach w naszym kraju ciężko spotkać. Kobitki, chcecie wiedzieć, czymu naprŏwdy nazwali Szyb Żmija?
Ja.
Kurde, tak zawsze cieńko baby tu już chyba czujōm, że coś usłyszōm. A pani ôbieco, że z liścia niy bije, dobra? Bo źle zrobiłem, że tu kobieta siedzi. Kochani, 200, a może 300 lat temu, obojętnie kto gdzie mieszkŏ, czy na Pomorzu, na Mazurach, w Warszawie, w Krakowie, w Zawierciu, w Siewierzu, to jak młody chłopak poznaje młodą dziewczynę, to młodzi chodzą ze sobą, jest tak? No. A jak młodzi chodzą, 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 to jest pewne, że zajdōm, bo po to się chodzi. Wesele, ślub, chrzciny. I młody żōnkoś po chrzcinach do żōneczki mówi kiedyś tak: „Kochanie, rodzina się powiększyła, kawałek ziemi, nie wyżyjemy z niego”. Postanowił zostać tym górnikiem, tym gwarkiem, ciężko robić pod ziemią. Oczywiście kobitka była tak zadowolōnŏ, bo nie wiedziała, że ten młody synek, młody żōnkoś też mŏ tak porządnie w gowie ustawione. Dumnŏ jak paw chodziła po wsi. Chłopak poszedł do urzędu górniczego, bo pamiętacie, trzeba było zgłosić to w urzędzie. Też trochę biurokracji było. I na koniec trzeba było dać nazwę, pamiętacie? No to na cześć ślicznej żoneczki nazwał Anioł, tym, cośmy lecieli na dół. Jezus Maria, ta dziołcha dopiero chodziła jak paw po wsi, bo gŏdŏ: skuli niej nazwa Anioł. Ale wiecie, kobiety, nie zawsze świeci słońce. Kolejne dzieci na świat przyszły, ten sōm synek bije drugi szyb, pani już się śmieje. No i nazwoł Żmija, a jŏ nie wiem czemu. I tu się baby zawsze tak słabo śmieją, że szkoda gadać. Nie wiem czemu. Ale gŏdōm tak: chopie, jak twoja baba tu się śmiała, to mŏsz baba tako. Jak się nie śmiała, to współczuja. Bo już wiem, co mogła myśleć. I za kara sucho dali, bo to nie jest tak. Kochani, najlepsza przyjaciółka tej dziewczyny spotyka ją i gŏdŏ jej tak: „Co z ciebie za franca musi być, że chop nazwoł szyb Żmija?” Ona tłumaczy: „Nic, po prostu fajne nazwy poszły. Żmija nie ma nic wspólnego ze mną, ale ona wie swoje”. Jedna drugą przyjaciółka. Ta dziewczyna prawie w depresja wpadła, ale się wkurzyła, poszła do urzędu górniczego, zgłosiła sama bicie swojego szybu, nazwała Dioboł i dały spokój. Uwaga, dzieci, pomyśleć coś, żeby się spełniło i trzasnąć łapką w ta głowa skamieniała gwarka, no.
Dzieci.
Szybko życzenie, nie mówić na głos. Ino nie myślcie, chopy, o szóstce w totka, bo już 10 lat klepia i nic. I dzieci, uwaga! Kolego, widzisz tam taką maszynka do miynsa? Jak się łodzie nie zatrzymają, to nos przemieli, nie będzie nos. Dlatego uwaga, dzieci, jak powiem trzy, cztery, jasne? Musi